Siema, z tej strony skośny murzyn, kropka, albo bez kropki, spacja P L, a dzisiaj jesteśmy w odcinku Spróbuj się nie zaśmiać z Cieszynką, witaj!
O. Ale, ej, ej, halo, ale czy zapomniałeś? Mój kanał to jest groliwera kropka p l.
Nieważne, dobra, wpisujemy try not to, y, tu, y, tu, <laughs> tu, la, u, g, h.
Lau.
Dobra, wpisujemy, co my mamy tutaj jako pierwsze? Yy, dobra, dawaj te pierwsze, dobra.
No to, no to dawaj pierwszy, pierwszy.
Yy, kurde, masło maślane, yy, dobra, to dajemy na dół. Yy, pyk, pyk, jakaś reklama jeszcze, dobra, nie będę jej wycinał, bo po co? Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, otwieramy śmieszne dzieci. Trochę, o. Hmm. Każdy ma trzy życia jakby coś. Um.
O nie, ja to widziałem, to jest złe.
Ach, ała, moje nogi. O kurde. O ja pierdzielę.
O nie, to jest złe takie.
Typa, on się zatrzyma pewnie, znając życie.
Czemu Piper? Ale powiesz Brawl Stars?
Piper, Piper, co?
Co, co, co?
No właśnie. Tak się zastanawiam. No dawaj. <laughs> Ja pierdolę.
Ech, wiele, ale to jest fajne.
Nie, dobra, ja, ja zabieram sobie jedno serduszko. A ty?
Nie wiem. I, i ja mogę pół przynajmniej oddać, bo ja, bo ja, bo ja, bo, bo...
Po jednym albo pół, albo jedno, albo nic.
No to nic.
O nie. A.
O nie.
A.
Ale to jest nie, nie fajne.
Boże, czego on tak na dziwnie skoczył do tego basenu?
Dlaczego w ogóle to nie skoczy? Boże, nie!
Nie! A! Przecież on już się zatopić.
A ja, kosz!
Nie.
O, dinozaur fajny.
Gryzie go.
No, raczej.
Nie, dobra.
A.
Dziecko, co? Co to jest za potwór? Nie! Nie rób tego, nie! Tylko nie na Jezusa. Nie! Sraj, a nie baj. Nie! A, moje plecy. A. Co to jest?
I co, odejmujesz sobie serduszko?
O nie, nie, nie. Ja pierdzielę.
Ale się przestraszyłeś.
But they're his ropes, baby, and he thinks you're playing with him.
Teraz co będzie? Aha. Pies ciągnie dziecko.
Ej, naprawdę bardzo śmieszne.
No. A w ogóle... A w ogóle na naszym ka- na kanale skośny murzyn kropka p l jest film, już jest film, że specjalny odcinek schowane, zabawy w schowanego i niedługo zobaczycie właśnie ten film i jeszcze jak otwieramy Big Boxa w realnym życiu, prawda?
No, słuchajcie, jakieś kurde niebiosy, kurde, nam zleci, jakiś, po prostu z nieba nam spadł Big Box, ale okazało się, że to była podróbka.
No, Sandy nam dropnęła.
Ale dobra, może nie spoilerujmy, dobra, to, to nie była Sandy, to był Poco tak naprawdę, naprawdę, nie no.
Nie no! Nie, to był tylko żart.
No, to był tylko żart.
Jeszcze w... otworzyliśmy, ale nie wiem co, ale...
Biedna syn, w ogóle biedna postać ma twarz zepsutą. O, <laughs> ja mówię o twarzy zepsutej, a tu dziecko zepsutą twarzą. Dobra, ale nie całuj tego, co ty robisz? No co ty robisz, no? Nie, nie bij psa. Nie bij psa, bo ja cię uderzę. A, dobrze, dobrze, ojca bij.
Au!
Uj.
Jep.
O, miałam tak samo na treningu. No, o, a, kark!
Na razie jest... Oj, kurde. Ała, głowa.
Uuu.
Na...
Nie no, kark bardziej.
No, no w sumie tak. W sumie każdy ma jeszcze trzy życia, co nie?
Przewróć, o nie.
Prawda, że każdy ma trzy życia, co nie?
No.
Każdy ma jeszcze trzy życia.
Boże, ja już mam dwa.
Nie, no takie dwa i pół możesz mieć. Albo trzy.
Nie, no to jest bez...
No bo trzy.
Czego ty spróbujesz zaśmiać, kiedyś były lepsze o wiele. Oj. Mm. Dziecko w ogóle czarne oczy ma. Czarne źrenice takie wielkie. Boże, co to jest? Co to jest? Ludzka żaba, wow. Co to jest?
O.
Przewróci się.
No.
Oj, oj!
Oj.
Nie, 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 jak to... O nie, nie oglądamy tego, bo to jest ranienie dzieci.
O Jezus!
O, oglądamy skośne. O, Murzyna oglądamy, no! TikToki. Upsi, dupsi.
Ale pewnie niemiło.
Ja...
Nie za bardzo, co nie?
Jezu! Czekaj.
Ja pierdzielę. Dobra, ale serduszka nam się liczy z tamtego.
Oczywiście za co... Oczywiście dajcie serduszko.
Nie, nie dawajcie nikomu nic. Hashtag y, śmieszne albo nieśmieszne, y, to przypnę wam serduszko w komentarzu.
Nie, wpiszcie w komentarzach.
Jeb! To mój film, a nie twój. Wow.
Ale, ale czemu, czemu oglądamy film z bluźnierstwami po angielsku?
Nie czaję.
Po pierwsze.
Nieważne.
Ała.
A, kość ogonowa.
O kurde.
<laughs> Od razu idzie kamerę wyłączyć.
O matko boska. Indie, Anglia.
To nie są Indie, a nie Anglia.
Wielka Brytania.
Co on robi? To be continue to jest. Nie. To jest samochód jakiś.
Tak. Fajny samochód. Dobra.
Ej, co się z nim stało tak naprawdę?
No niestety niedługo my będziemy musieli kończyć odcinek, co nie?
Nie. Czy, czy on udaje syrenę?
Like, is this a fit or is this a fit? Like,
Chwilę, no. Ja pierdzielę, co to?
Eee, straciliśmy życie.
Dobra, nieważne, mam półtora serduszka, wow. Albo jedno, jak to woli.
Nie, no mam dwa jeszcze.
Spike himself that make for viral. O nie. To mi przypominało na pierwszy rzut oka World Bike'a z Robloxa.
Ale drifta zrobił fajnego.
No, jaki on drift robi tym.
Ale pros.
Czy to jest seria, kto więcej wyjmie chusteczek? Albo kto szybciej? What the hell? To nie, wywali się.
O nie, to będzie złe.
Wow, wow, ty, ej, zrobiła sobie normalnie tego.
Uuu!
Ty.
Ale się trzęsie. Help me!
Ja pierdzielę. Ty czekaj, czy się zaśmiałem?
Nie. To nie było zaśmiania.
Dobra, nieważne.
Pamiętaj, że możemy nagrywać do piętnastu minut.
A dlaczego niby?
Bo musisz zapłacić, żebyś nagrywał do ilu chcesz. Takie są zasady. Nie, takie są zasady.
Co?
No.
Ja pierdzielę, czekajcie, ja sobie muszę pogadać z tym kolegą.
Na...
Naprawdę, czekajcie chwilę.
Do...
Dobra, od razu oglądamy. Już znowu.
And they trying to take his glove off.
Czego to jest Thanos?
Why nobody stab him in the fallopian tubes or cut his damn head off?
A co ona ma? Boże. Nie, czy to jest... Czy to można... Nie. A nie wiem, dobra. Nie, czy on robi to, co ja myślę? O nie.
O fuj.
Boże, nie.
A to naprawdę...
Nie, Boże, biedne zęby.
Naprawdę, czy ci ludzie są jacyś głupi?
Ale Boże, biedne zęby kogoś będą.
No, to to zje.
Och, biedne zęby. O nie. Boże, jeszcze mamy tutaj.
Eat it. It's so good, bro.
O fuck.
They're like really dense.
Whoa.
I know, right? <laughs> It's so dense.
It's like a Oh.
Oh no, is that one burnt? <laughs>
O nie!
Czy on zęby mu wylecą? Nie.
Niewinny człowiek.
Biedny. Co on robi? Boże! Nie, dobra, słuchajcie, przegrałem. Nasz kolega. Czekajcie.
A nie raz się nie
Nie, nie, be, nie będę robił cięcia nawet, bo to się naprawdę... Nasz dzielny kolega nagrywany aparatem wygrał tą konkurencję.
Uuu.
Możemy... A na, twoja nagroda to jest podłubienie w nosie.
Nie.
Tak.
Otwarcie, otwarcie Big Boxa.
Nie. Podłubię ci w nosie. Podłubię ci...
Nie, sam się podobie.
Daj, podłubię. Daj, podłubię ci w nosie.
Sam się podobie. Sam się podobie.
Daj, podłubię ci w nosie.
Sam się podobie.
Daj, daj.
Sam się.
No chodź.
Sam się podobie.
No daj ci podłubię. No, no, no.
Sam się, sam się podobie po rupie.
Dobra, weź. Pa, pa!
A. Jep.
Chcesz palca w dupę?